Jesteśmy na Granitowej dwa. Mamy tu nowego Elszyka. Dzisiaj jest ze mną Mac-, mój kolega Maciej. Tak samo jak wczoraj.
Cześć, witajcie na kanale Windy z Gdańska. Jestem z moim kolegą Olkiem.
No, to jest mój kanał, nie? Ogólnie.
No i jesteśmy tutaj.
Maciej być może niedługo też będzie miał kanał. Będzie nagrywał.
Nie no, to był żart, usuwam to. Nie chce mi się nagrywać.
Czemu?
Nie no. Nie chcę, żeby...
E tam. Dobra.
Zapytam się Zuzy, czy dzisiaj...
Ktoś będzie, ktoś będzie jechał. Jechał na dół. Czemu to idzie co dwa piętra? Czekaj, się odsuń, bo tu będzie ktoś wychodził. Jednak nie.
O kurde, zaraz ci to przytnę.
Dobra, idziemy na dziesiąte. Jest to nowy Elszyk z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Alarm. Guziki, oświetlenie. Wszystkie. Wszystkie. Przestań wydawać takie dźwięki. Bo mi to przeszkadza. dwa tysiące dwudziesty drugi. Co ciekawe, ma dwa piętra. I przez to, że jest nowa, to być może mówi. Wciskam zero. Mamy dziesiąte piętro. Nie mówi.
Nie ma gongu.
Nie ma. Okno otwarte. Drzwi się zasuwają. Dzwonek. Nic nie słyszę, żeby się ktoś dosiadał. Pamiętacie tego wczorajszego psa agresywnego? Masakra.
No Olek tak, Olek tak przeklinał.
O nie. Dobra, nie mów tego.
Idziemy do drugiej windy.